A teraz przejdźmy do recenzji książeczki To jak szefie pani Dominiki Smoleń od wydawnictwa WasPos. Tak się ta piękność przedstawia. I słuchajcie, jak tylko otworzycie, to możecie już zauważyć, że książkę czytało mi się bardzo szybko. <laughs> Bardzo duże literki, naprawdę szybko szło tutaj czytanie. Akcja w ogóle zaczęła się bardzo bezpośrednio i powiem Wam, że jakoś tak od razu załapałam, co się będzie działo dalej. Bohaterowie są bardzo dobrze przedstawieni, chociaż troszeczkę nieco nerwowi. Wiemy, jak wyglądają, co robią i jakie mają plany. Każdy z nich, niosąc ze sobą bagaż doświadczeń, no jednak pragnie, bardzo pragnie stabilizacji. Chwilowo czują się jak chorągiewka na wietrze, na której wyżywa się silny wiatr. Pechowe związki dały im popalić, przez co no raczej nie chcą w nic nowego się angażować. Ale w momencie, kiedy kobieta rozmawia ze swoim przyszłym szefem, nieco wystraszona i spięta, nie ma o nim dobrego zdania. Czy jednak się to zmieni? Czy faktycznie będzie tą, której potrzebował jako pomoc w pracy, czy raczej spełnią się jej niewypowiedziane myśli? Oj, miała różne. Nie wiem dlaczego, może tylko ja mam takie odczucie, że nawet najlepszy masaż za nic by nie rozróżnił tych bohaterów. Oni byli naprawdę chwilowo tak mocno spięci, napięci, podenerwowani. Wiecie, jakby odgrywali role, do których może nawet się jeszcze nie zdążyli przygotować. Te wszystkie emocje przychodzą na nas i ciężko jest się tego uwolnić. No, to sprawia też, że bardzo chcemy poznać, jak się to wszystko rozwinie. Choć i tak powiem, że czasami możemy się tego troszeczkę domyśleć. Spodobało mi się to, że czytając odrywała mnie od rzeczywistości. Pokazała, że czasem trzeba być twardym, by cokolwiek w życiu osiągnąć. No i nie wolno się poddawać, nawet gdyby wszystko wskazywało na to, że się po prostu nie uda. To jedna z twardych pozycji, dość bezpośrednich i nazywających rzeczy po imieniu. Bohaterów polubicie, potem was trochę zniesmaczą, bywa, że i rozgrzeszą, czasem rozgrzeją, a potem znów zdobędą wasze zaufanie. Jak widzicie, druczek jest duży, więc bardzo wygodnie będzie się ją Wam czytało. Pisana z perspektywy właśnie postaci, więc będziemy wiedzieli wcześniej, jakie mają zamiary, co tam kombinują. No, moim zdaniem książka warta jest przeczytania właśnie tak na jeden wieczór, te 2-3 godzinki, zależy, czy ktoś robi sobie przerwy, czy nie robi. No, gdzie przede wszystkim potrzeba Wam kogoś, kto Wami potrząśnie. Nie przytuli, tylko przemówi do rozsądku, że cokolwiek by się nie stało, nic nie jest warte Waszego cierpienia. Jeśli on Cię zdradził, olej go. Jeśli nie przeprasza, zapomnij, że istnieje. Lecz jeśli pojawi się ktoś, kto chce Was pocieszyć, a nie oczekuje niczego w zamian, to przyjmijcie go z otwartymi ramionami, bo taka okazja nie zdarza się często. Pamiętajcie, facet, który niczego od Was nie chce, to jest normalnie jednym wielkim chodzącym aniołem. No chyba że niczego nie chce przez pierwszy miesiąc, a później to już ma za wielkie wymagania. Także wiecie, no, trzeba to wszystko ogarnąć. <laughs> Ale książka jest naprawdę super. No mówię Wam, na jeden wieczór, taka lęka, tylko no właśnie takie No taka dużą spiętość tu była taka, jakby właśnie no niekoniecznie byli na wszystko przygotowywani, wszystko dobrze odgrywali, pięknie i tak dalej, ale no jakiś taki nerwowy, takie napięcie, takie oczekiwanie, wiecie, to wszystko przychodzi na was i wy chcecie nieraz książkę odłożyć, ale sobie myślicie, dobra, no ale jak tam coś się wydarzy, no bo to już w sumie już jest takie napięcie, że już nie możecie wytrzymać. Nie, czytacie dalej, nie ma opcji, musicie to doczytać do końca. Także no książka jest super, mi się podobała. A czy Wam się spodobał opis, czy Wam się spodobała moja recenzja, to pokażcie to łapeczką w górę. No i przede wszystkim, jak zawsze, zachęcam Was do czytania książek. No bo jeżeli Wasz świat jest zły, tamten czasami bywa gorszy, to w takich wypadkach Wasz zacznie się poprawiać. <laughs> Okej, to do usłyszenia. Pa, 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 pa.